Matura w pięć minut dla kandydatów na studia na Wydziale Inżynierii Środowiska i Energetyki Politechniki Śląskiej. Matura próbna dwa tysiące dwudziesty trzeci, wrzesień dwa tysiące dwudziesty drugi. Zadanie numer dziesięć. W kartezjańskim układzie współrzędnych x y przedstawiono wykres funkcji f określonej dla każdego x należącego do przedziału od minus pięć do cztery, lewostronnie domkniętego i prawostronnie otwartego. Na wykresie zaznaczono punkty o współrzędnych całkowitych. Punkt pierwszy. Zapisz zbiór wartości funkcji f. Wartości funkcji to jest przedział, który odmierzymy na pionowej osi y odpowiadający naszemu wykresowi. Na rysunku zaznaczyłem ten obszar czerwonym kolorem. Wygląda na to, że ten obszar rozciąga się od minus cztery do cztery. Przy czym te skrajne punkty należą do wykresu, no i należą też do wartości funkcji. Formalnie zapiszemy, że wartość funkcji f od x należy do przedziału od minus cztery do cztery obustronnie domkniętego. Punkt drugi. Mamy wskazać, czy dwa kolejne zdania są prawdziwe czy fałszywe. Pierwsze zdanie brzmi: dla każdego argumentu z przedziału od minus cztery do minus dwa obustronnie otwartego funkcja f przyjmuje wartości ujemne. Zaznaczmy na rysunku przedział dla argumentu funkcji. Argument, czyli x. Ten przedział od minus cztery do minus dwa trzeba by zaznaczyć na poziomej osi x. Oznaczyłem go na rysunku niebieskim kolorem. Trzeba zwrócić uwagę, że liczby minus cztery i minus dwa nie należą do tego przedziału, bo ma on granice otwarte. Teraz patrzymy, jaki fragment wykresu odpowiada temu niebieskiemu przedziałowi. Na rysunku zaznaczyłem ten fragment kolorem czerwonym. No i teraz wreszcie możemy popatrzeć na wartości, czyli na zakres mierzony wzdłuż pionowej osi y. Wychodzi na to, że ten zakres mieści się w przedziale od minus dwa do jeden. Przy czym minus dwa należy do tego przedziału, a jedynka nie należy. Wynika stąd, że funkcja przyjmuje w tym przedziale zarówno wartości ujemne, na przykład minus dwa, jak i dodatnie, na przykład jedna druga. To oznacza, że podane zdanie jest fałszywe.
Drugie zdanie, które mamy ocenić, zapisano tak. Funkcja f ma trzy miejsca zerowe. Przypominam, że miejsca zerowe to takie wartości x, dla których funkcja przyjmuje wartość zero. Ponieważ mamy do dyspozycji wykres funkcji, to możemy skorzystać z trochę innej definicji miejsc zerowych, z której wynika, że miejsca zerowe to pierwsze współrzędne punktów przecięcia wykresu z poziomą osią x. Miejsc zerowych jest tyle, ile punktów przecięcia z poziomą osią. No to zobaczmy, ile mamy takich punktów na naszym wykresie. Zaznaczyłem te punkty czerwonym kolorem. Mamy trzy punkty przecięcia, czyli trzy miejsca zerowe. Zauważmy, że ten punkt leżący najbardziej po prawej stronie, który odpowiada współrzędnej x równej cztery, nie należy do wykresu. A skoro tak, to nie ma tam również miejsca zerowego. Ostatecznie więc funkcja ma trzy miejsca zerowe, a podane zdanie jest prawdziwe. Punkt trzeci. Mamy podać najmniejszą wartość funkcji f w przedziale minus cztery, zero obustronnie domkniętym i wybrać tę wartość spośród czterech możliwych odpowiedzi. Przedział, o którym tutaj mowa, dotyczy wartości x. Ten przedział oznaczyłem na rysunku niebieskim kolorem. Skrajne punkty również należą do tego przedziału. Takim wartościom x odpowiada fragment wykresu, który zaznaczyłem z kolei kolorem czerwonym. Interesuje nas tutaj punkt, który leży najniżej. Ten punkt ma u nas współrzędną y równą minus dwa. To jest właśnie ta najmniejsza wartość funkcji w zadanym przedziale. Pasuje to do odpowiedzi C z treści zadania. Zadanie numer jedenaście. W kartezjańskim układzie współrzędnych x y dane są punkt A o współrzędnych osiem, jedenaście oraz okrąg o równaniu x minus trzy do potęgi drugiej plus y plus jeden do potęgi drugiej równe dwadzieścia pięć. Należy wybrać wartość odległości punktu A od środka tego okręgu spośród czterech możliwości. Najpierw musimy ustalić, gdzie leży środek okręgu. Zerkamy do tablic matematycznych i znajdujemy równanie okręgu o środku w punkcie o współrzędnych A, B i promieniu R. Jeżeli porównamy to równanie z równaniem podanym w treści zadania, to widać, że A ma u nas wartość trzy, natomiast B minus jeden. Oznaczmy środek tego okręgu literą O. Punkt O ma współrzędne trzy i minus jeden.
Odległość punktu A od środka okręgu to inaczej długość odcinka A O. W tablicach matematycznych znajdziemy wzór na długość odcinka rozciągniętego między punktami o znanych współrzędnych. Zastosujemy ten wzór do odcinka A O. Podstawiamy współrzędne i dostajemy trzy minus osiem do potęgi drugiej plus minus jeden minus jedenaście do potęgi drugiej i to wszystko pod pierwiastkiem drugiego stopnia. Wykonujemy odejmowanie w nawiasach, wyniki podnosimy do drugiej potęgi, dodajemy je do siebie i dostajemy sto sześćdziesiąt dziewięć. Pierwiastek drugiego stopnia ze sto sześćdziesiąt dziewięć jest równy trzynaście. To jest właśnie odległość pomiędzy punktami A i O, a wartość pasuje do odpowiedzi B z treści zadania. Zadanie numer dwanaście. Zanim przejdziemy do właściwych pytań w tym zadaniu, proponuję spojrzeć najpierw na rysunek. Mamy do czynienia z basenem złożonym z dwóch fragmentów o różnym nachyleniu. Pierwsza część ma przy lewym brzegu głębokość jeden i dwie dziesiąte metra. Jeżeli przesuniemy się w prawo, to głębokość tej pierwszej części basenu powoli wzrasta. Dalej na prawo mamy drugą część basenu, gdzie dno jest bardziej strome. Prawy brzeg basenu jest oddalony od lewego brzegu o dwadzieścia pięć metrów. Z zapisów funkcji wynika, że granica między dwiema częściami basenu leży w odległości piętnastu metrów od lewego brzegu. Wynika to stąd, że dla x mniejszego od piętnastu korzystamy z jednego równania funkcji, a dla x większego od piętnastu z drugiego. Przejdźmy teraz do pierwszego polecenia w zadaniu, a ja na ekranie zostawię tylko zapis funkcji, żeby nie zabrakło mi miejsca. W punkcie pierwszym mamy określić największą głębokość basenu i wybrać wartość spośród czterech możliwości. Z rysunku wynika, że najgłębsze miejsce znajduje się przy prawym brzegu basenu, czyli dwadzieścia pięć metrów od lewego brzegu. Wystarczy wstawić x równy dwadzieścia pięć do równania funkcji, żeby policzyć wymaganą głębokość. Korzystamy przy tym z drugiego równania, to znaczy dla x większego lub równego piętnastu i mniejszego lub równego dwadzieścia pięć. Po podstawieniu dostajemy osiemnaście setnych razy dwadzieścia pięć minus dziewięć dziesiątych. To jest cztery i pięć dziesiątych minus dziewięć dziesiątych, czyli trzy i sześć dziesiątych. Wynik pasuje do odpowiedzi B z treści zadania.
W drugim punkcie mamy obliczyć wartości współczynników a i b z równania, które opisuje głębokość basenu. Zauważmy, że to jest to równanie linii prostej. Na rysunku zaznaczyłem odcinek tej prostej czerwonym kolorem. Żeby ustalić jej równanie, potrzebujemy dwa punkty o znanych współrzędnych. Pierwszym punktem może być punkt położony na dnie basenu przy lewym brzegu, czyli lewy koniec czerwonego odcinka na rysunku. Ten punkt ma współrzędną x równą zero i współrzędną y równą jeden i dwie dziesiąte. Zauważmy przy okazji, że w tym zadaniu wartości y odmierzamy w dół, a nie w górę jak zazwyczaj na wykresach. Jako drugi punkt weźmy granicę między dwiema częściami basenu. Wiemy, że punkt leżący na tej granicy znajduje się w odległości piętnastu metrów od lewego brzegu. To oznacza, że współrzędna x tego punktu wynosi piętnaście. Brakuje nam współrzędnej y. Dodatkowo wiemy, że współrzędne tego punktu muszą spełniać równocześnie obydwa równania w naszej funkcji, no bo w końcu punkt leży na granicy i należy do obydwu części basenu. Podstawiamy x równe piętnaście do drugiego równania tego o znanych współczynnikach. Dostajemy osiemnaście setnych razy piętnaście minus dziewięć dziewiątych. Dalej mamy dwa przecinek siedem minus zero przecinek dziewięć, czyli jeden i osiem dziesiątych. To jest współrzędna y punktu na granicy między dwiema częściami basenu. Na tym etapie mamy już współrzędne dwóch punktów, które muszą spełniać równanie y równe ax plus b. Podstawiamy po kolei współrzędne do równania. Dla punktu po lewej stronie jest łatwiej, bo x wynosi zero. Dostaniemy stąd, że b jest równe jeden i dwie dziesiąte. Teraz podstawiamy współrzędne drugiego punktu i obliczoną przed chwilą wartość współczynnika b. Dostajemy równanie jeden i osiem dziesiątych równe a razy piętnaście plus b. Współczynnik a jest tutaj jedyną niewiadomą, więc możemy ją obliczyć. Najpierw zamieniamy miejscami strony równania. Następnie odejmujemy od obydwu stron równania liczbę jeden i dwie dziesiąte. Potem dzielimy przez piętnaście. Mamy teraz a obliczone w taki sposób. sześć dziesiątych, co zamieniłem na ułamek zwykły, dzielone przez piętnaście.
Zamiast dzielić przez piętnaście, możemy pomnożyć przez odwrotność tej liczby, czyli przez jedną piętnastą. Przy mnożeniu możemy uprościć zapis. Szóstkę z licznika i piętnastkę z mianownika dzielimy przez trzy. W liczniku mamy wtedy sześć przez trzy, czyli dwa, a w mianowniku piętnaście przez trzy, czyli pięć. Możemy jeszcze skrócić dwójkę z dziesiątką i dostaniemy zapis jedna piąta razy jedna piąta. Ostatecznie a jest równe jedna dwudziesta piąta, a pierwsze równanie z treści zadania ma postać y równe jedna dwudziesta piąta razy x plus jeden i dwie dziesiąte. Właściwie w jednym równaniu nie powinno się mieszać różnych sposobów zapisu ułamków, ale zabrakło mi już miejsca. W każdym razie mamy obliczone wartości współczynników a i b.